Siema, dziś używałem nowe strzały, po których jak się strzeli gracza, to otrzymuje on pewien efekt, który spowalnia go podczas ucieczki i praktycznie w pełni blokuje mu krytowanie. Jest to efekt slow falling. Strzały można uzyskać od wieśniaka lub zrobić jako miksturę, ale do tego jest potrzebny oddech smoka, a jako że zdobycie tego na anarchii jest bardzo ciężkie, to postanowiłem wytradować się z wieśniakami. Jak wbiłem, to poszedłem kupić strzały od villagerów, ale w tym czasie napisał do mnie pewien gracz, że ma dla mnie duży prezent. Kurde. Co? O kurde. Co? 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 Co jest? Ale donate jaki leciał. Tutaj od kolegi. Zobaczymy, co to będzie. O kurde, nie. <laughs> O, ho, ho, ho. Kolejny dostałem. Co? <laughs> Po tym donajcie zaczęliśmy tepać ludzi. Oczywiście w okolicy mieliśmy trapy, w razie jakby tepło się dużo osób naraz, bo w takiej sytuacji strzały by nic nie dały.
Dobra, spoko, wezmę ci jednego ono.
A jeden...
Co?
Nie, jeden...
Ja mogę naprawić, ale nie fulla wtedy.
Dobra, dobra, to nie.
Jak ci diaksa wezmę, to będzie najlepiej, nie?
Nedę bardziej. Bo w lawie nie zabiję dwóch. O, czekaj!
Dobra, bierz tego Amelkę, Mateusz, Mateusz. No, Mateusz, dobrze mówię. Wziąłem ci nadę, wziąłem ci nadę.
Dawaj tego Amelka! Ty na Amelka!
Lawa, ty nie masz waypointa?
Widzę, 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 widzę. Mam, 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 mam. Łebujcie tą mamelkę, nie wiem co... O, dobra. Maciek!
Tylko strzel go slow fallingiem, tylko nie tak, żeby mnie strzelić, błagam.
Przydałby się trap gdzieś naprawić, czekaj.
A ty ucieknij mu i zrób trapa. Lego, on wyleje wodę, ja mu zabiorę.
Zabieraj, zabieraj.
Nie! Zabrałem, zabrałem, zabrałem wodę.
Jest! Kobłebuj teraz! Domkuj znaczy. Totem.
Totem?
O!
Fajnie. Dropniesz go?
Podczas gdy ja próbowałem zabić Netherite'a, to zobaczcie, co zrobił mój kolega.
Tak, tam w rogu. Musisz skopać. Ej, Lajrox, byś mi dorzucił śnieżkę?
Śnieżkę, chłopie. To ja bym musiał otwierać szalkery z...
Kup, kup, kup.
Czekaj.
Ej, kup, kup z rynku za 6 koła, ja ci oddam.
Dobra, dobra, próbuję.
Brawo. Nice. Tak, tepaj się, tepaj się, no, tepaj się. Kolejny przyszedł. Tepaj.
Nie znajdę tej śnieżki, nie ma. Nie ma śnieżek.
Dobra, tepaj się do Sigma, bo tam dwóch ana dropło.
Tepłem, tepłem już.
No, spowolnienie dostałem. Ja mam...
Dedła? Deadly?
Tak, dwóch, ale musicie mi wziąć jednego.
Drip, drip.
Czekaj, tylko trzeba wydupić itemki słabe.
Nie kupiłem.
No i kurde. Pobiliśmy się tak trochę z diamentowymi i tepli się wystakowani gracze z netherite'owymi mieczami.
Cię kogo tepnąłeś, idioto skończony.
Dlatego.
Kogo? A, no dobra.
Ej, strzałę dostał.
Ja myślałem, że ty tepnąłeś tego gaminga. Dobra, zostaw go, Mateusz, zostaw go, serio. On chce tepnąć kolegów, bo by nie uciekał.
Czemu? Ale on ma nedy miecz, bijemy go.
Aha, bo oni tu homy mają.
No, o to mi chodziło.
No to mamy lipę, nie?
No to bijemy ich.
Dobra, bez kitu by się spróbujmy, ale oni mają takie miecze, że nas skasują.
Zobacz, czy otrucie mają.
Łeba. No nie ruszaj się!
Dostał, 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 ten mój dostał.
Dostał.
Nie, nie lej go, nie lej go, nie stakuj.
Potrzebuję niewidkę, Mati, dasz mi niewidkę? Chodź temu mojemu dasz, temu mojemu.
Zabieraj wodę, zabieraj wodę mu.
Chodź temu mojemu dasz slow falling.
Dobra. Nie bij. Perła.
Chodź, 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 Mati, temu mojemu daj slow falling.
Idę.
Wodę zabrał. Kto tą wodę rozlał?
Temu daj slow falling. Tylko traf, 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 bo mu nie dałeś.
Daj mi.
Potem? Zostaw, zostaw, zostaw. Dobra, dobra, no. Dropnął. Też...
33%.
I fajna muzyczka leci u Eza, to ja będę go sobie go oglądał.
A nie.
Potem... A ten chłop to jakieś didosy ma porządne.
Jak nie?
<laughs> Hej.
Dropnę E!
Dostał.
Dobra, brawo. Tylko że on i tak mi tak bije, nawet jak ma ten feather falling obsrany.
Mój deda. Dead! Zabiłem!
Brawo, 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 tego mojego teraz chodź mi pomóż.
Ja pierdzielę! I tepnął się kolejny netherite'owy kandydat, który chciał ujrzeć trapa od środka. Że jest sprawdzany, powiedz tak.
No. Ej, oj!
Papito.
Mister Palpetinho.
Dawaj coś, masz tu.
On ma unik! Ej, on jest wystakowany! Weźcie mi, pomóżcie.
Wrzućcie go do tego trapiszona. Chciałem podkopać i go wknokać.
Damy radę.
Chodź, chodź, chodź.
Ja się udaje najbardziej kaleczyć na świecie.
Ale nie, niech on go goni, niech on go goni. Boże, on ma unik. Mati, nie spierdzielmy tego.
Ale przecież wiecie, że on i tak nie dostaniemy z niego.
Tak, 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 wiem. Źle poszedłeś. A nie, dobrze idziesz.
Proszę, żeby to się udało. Bierz knoka, bierzcie knoka wszyscy.
Boże, brawo!
Uda się?
Aj!
Potem?
Pozdro.
Dropnął.
Mogę? Masz?
Nie, nie, Lajroxowi, Lajroxowi daj.
Lajroxowi, dobra.
Lajrox zbiera itemy, ja też zbieram jakby co.
43!
Pozdro.
4-3 miecz?
Że enchant wypadł, przecież nie...
On miał 15 pereł?
Nie.
Dziwne było to, że z tego gracza wypadł enchant z unikiem. Bo na anarchii po śmierci nie zostają enchanty na zbroi. Jest to zrobione po to, aby zostały droższe na rynku.
Z naszej gilki?
Ja już...
Szybko!
Maciek, szukaj kordów, a ja idę.
Wiśnia leć tam, Wiśnia leć tam. Tak, ja mam kordy dobre, ty idź, Wiśnia.
Dobiłem jest jakiś!
Kuba, chodź.
No ale ja mam itemy na... Do trapa.
No ale...
No i trudno. Schowaj je do jednego shulkera i sobie wyciągniesz na miejscu.
Dobrze.
Ja pierdzielę!
Lajrox, gdzie ty?
Ja...
No nie lej go aż tak, nie...
Ale on się poci na ciebie!
No, on cyka perły za mną.
Musimy się zgrać, Kuba.
Ja idę na trójkę z jednym.
A ile masz jeszcze?
Ludzi, ja muszę cykać perły.
Tu, tu.
Gdzie w dół? Gdzie w dół mam iść?
Tu.
Tu?
Tak.
Nie, dobra, dedam.
No to, ale ty jesteś tam na bazie, ja ci pójdę pomóc szybko. Jesteś na bazie?
No.
Idę ci pomóc.
Diaks jeszcze mnie jakiś bije.
Idę, idę, idę. Idź tam,
Kuba, rób trapa. 2 CBT tu jest.
żebyś tylko nie umarł. Ja już lecę. Wiśnie, ja mu idę pomóc jakby co.
Git. Kuba, dasz mi śnieżki jak coś.
Gdzie ty? Gdzie ty, gdzie ty, gdzie ty, gdzie ty? Cicho. Gdzie ty jesteś?
Chłopie, ja nie wiem, gdzie ja jestem.
No Kuba, daj! Ty masz całego shulkera prawie.
Prawie nawet połowy nie mam.
No to daj trochę.
Wiem. No ale daj ścieżki na tego, bo ja mam 4 tylko. Gdzie jesteś, gdzie jesteś? Bo ja ci mogę pomóc.
Ej, ja zdedam, nie?
Ja już tu jestem.
Bo was nie ma, bo wy na jakiegoś dropa poszliście.
A dasz kordy, a dasz kordy, dasz kordy, dasz kordy.
No drop jest dużo bardziej opłacalny.
Dasz kordy, dasz kordy, ja ci pójdę pomóc.
Chłopie, ja na tych kordach zmieniam się cały czas co 300 kratek gdzieś.
Co potrzebujesz, wodę?
A zrobisz w górę, w górę? Zrobisz w górę, w górę?
No. Czekaj, a jest, czekaj, nie,
5420
No, no, no.
odejdź.
na 4152.
Ty biegasz po bazie. Jaki masz Y?
Tu się, Kuba, Kuba!
Jaki Y, Y, Y daj.
Minus 61, jestem chłopie w bedrocku.
A widzę, widzę, widzę.
Odejdź.
5402. O, patrz. A nie, to nie ty.
A żeś postawił, Kuba, wody nie rozlałem, co ty robisz?
No 3 lata. Chwila, chwila.
Dobra, teraz to ja też muszę uciekać, Lajrox. GG.
Weź to rozkop, ja już stąd idę.
Ja muszę jakoś itemy w ogóle stracić, żeby oni nie wzięli.
No idź stąd!
Masz, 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 no.
A ty zdechłeś?
O kurde, a co wy mi?
Nie, ty nie zdechłeś.
No, ej, trąba, bo oni mi rozkopują trapa, weź to ich bij.
On na mnie cyka perły, no nie mogę.
Co Zerkej mówił?
Nic nie mówił.
Ja też uciekam.
Jak ja od nich ucieknę!
Słychać.
Uciekaj.
Proszę! Oni za mną perły cyka. Co to za debile są?
Jak coś, to logaj.
No nie wiem.
Ej, ja od nich ucieknę!
Sigma, ja też teraz potrzebuję ucieczki.
Wiśnia!
Proszę!
O!
Jesteś przy trapie?
Ja uciekłem, ja uciekłem.
No, na jestem. Tylko śnieżki mi musisz dać.
Ej, ja od nich uciekam.
Nie, ja będę.
To dobrze, uciekaj, Mateusz.
Wiśnia, bo oni się wkopują w trapa, rozwalili już trapa.
Gdzie?
Ja cię widzę, ja cię widzę.
No jak tu nikogo nie ma.
Kto, ty w Nethersecie jesteś?
Tak, tak. Nie, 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 to nie ja, to ci ktoś goni.
Kuba, jak tu nikogo nie ma, ty jesteś coś nie tak masz z głową?
Logłem!
No wiem.
Gdzie ty jesteś?
Gdzie wy, w jakim wy trapie jesteście?
Dlatego ci nie muszę pomóc. Widzę cię.
Gdzie ty Maciek jesteś?
Ja
Niestety, ale tepło się dwóch netherite'ów i jako że reszta mojego teamu zajmowała się trapowaniem innych, to ja musiałem sobie poradzić sam.
od ciebie jestem. Jak się tylko powiedz mi, będziesz słyszał.
Ty mi pomóż! Ja nie robię.
Jestem za tobą. Za tobą, za tobą, za tobą. Pa, pa, pa. Czekaj, czekaj, czekaj. Trzymaj, e! Trzymaj! Ciąg ta fajka!
Lecieć do was?
I
Jak jest łaskawieniec, nie?
jaki on miał nick mi tylko powiedz.
Un coś tam.
Zrób klipa, to ja ci powiem, czy on zdechł.
Ale...
Wiśnia, ty jesteś koło niego idealnie.
Jestem. Chodź górę. No tak, on wylizał Maciek.
Mati, Mati, bania!
Totem?
Mati, bania!
Dobra, lecz się, lecz się, lecz się, jedz, jedz! Nie!
Ale po mojej śmierci wydarzyła się niespodziewana sytuacja u moich teammateów.
Musisz go jakoś w trapie zaciumkać. Nie, no nie gadaj, że on mi zora, no bo się spotnę. Dobra, ja go mam. Ty go dropniesz, GG, on ma po kamieńcu. Dropno? Rzucasz? Oj, teraz to ja dropnę. Chyba?